Dzisiaj tak pokrótce, jak zrobić bardzo fajną, ciekawą reklamę. To jest taka moja rozpiska, której używam zawsze, jeśli tworzymy reklamę, czy to dla siebie, czy to dla naszych klientów. Pierwsze co, to zawsze musisz mieć ten hook, big idea, czyli coś, czym ta reklama musi się wyróżnić, przekaz musi się wyróżniać. My nie mówimy nigdy w swoich reklamach, jesteśmy kolejną agencją marketingową, czy agencją od social media, czy agencją S E O. My tak nie mówimy. Mamy zawsze jakiś oryginalny hook, jakieś oryginalne właśnie podejście, to big idea w naszej kreacji reklamowej. I ty musisz robić to samo. Nie mów w przekazie, że jestem kolejnym sklepem e-commerce z bluzkami dla kobiet, czy z naszyjnikami, czy jestem hydraulikiem i yy, skorzystaj z mojej oferty. Co dalej? Bardzo dobrze działa, jeśli na początku dajesz do zrozumienia, że mogą się zidentyfikować z tobą, czyli napomnij, co twój produkt, usługa rozwiązuje, ok? I ty wtedy prezentujesz rozwiązanie albo ten stan idealny, kiedy pozbędą się już tego problemu. I pamiętaj, wszystko musi się odróżniać od platformy, na której się reklamujesz. Bo zobacz, inne reklamy są na TikToku, inne są na, w Google Adsach, inne w sieci reklamowej partnerów Google, w banery, Facebook i tak dalej. I na każdej z tych platform, czy z tych sieci, musisz mieć inny przekaz, ok? Facebook to są social media, my tam idziemy po to, żeby zobaczyć coś ciekawego, poczytać, obejrzeć. Nie chcemy typowo reklam jak w Google Adsach, na przykład w searchu, w stylu hej, jestem hydraulikiem, przyjdź, zadzwoń i wykonamy tą swoją usługę, czy naprawimy cieknący kran. Ok, to nie działa na Facebooku, ale możesz oczywiście w ciekawy sposób to zaprezentować. I pamiętaj, że my, ludzie, obecnie wykształciliśmy w sobie coś takiego jak banner blindness, czyli ślepotę banerową, że po prostu pomijamy większość postów czy reklam, które wyglądają właśnie jak typowe reklamy. Dlatego bardzo dobrze obecnie działa U G C, czyli User Generated Content, czyli takie reklamy, które wyglądają tak, jakby robił je użytkownik. Okay? Jakby ktoś wziął telefon i po prostu nagrał, czy, czy zdjęcia, które są wykonywane przez osoby. Dzięki temu omijamy przynajmniej częściowo tą ślepotę banerową, że z automatu nikt nie będzie naszej reklamy nie zauważał, dlatego że wygląda po prostu jak typowa korporacyjna reklama. I o czym dalej mówisz? O benefitach. Dobrze, jeśli dodasz testimoniale, opinie, recenzje innych, którzy wykorzystali Twój produkt. Jeśli masz e-commerce i sprzedajesz produkty fizyczne, to bardzo fajnie działają demonstracje produktów. No i pamiętaj, w każdej reklamie dać C T A, czyli Call to Action, żeby osoba wiedziała, co ma zrobić.
To było tak na szybko, pamiętaj, hook, big idea, banner blindness, ta ślepota banerowa, dokładny C T A, testimoniale, opis, benefity i tak dalej. Na szybko wymienione, ale pod tym filmem, jeśli oglądasz na YouTubie, będziesz miał link, będziesz miała link do mega długiego wpisu, gdzie jest to rozbite na szczegóły, na czynniki pierwsze. Także zapraszam, Rafał Schreiner, Unique S E O.